Też, proszę. Idę do sklepu. Jesteśmy już w domu. Witam Was w kolejnym Summer Vlogu. Jest teraz siódma rano. Ja przed chwilą się obudziłam i zaraz będę wstawać. Wyprowadzę Maję i dzisiaj mam w planach wycieczkę, więc zabiorę Was ze sobą. Znowu planuję jechać do Kielc. Byłam chyba w zeszłym tygodniu, więc w sumie niedawno. I jadę do papugarni, może jeszcze gdzieś do galerii zobaczymy. Zuzia też już z rana wstała. Ja tu już nakładam jedzonko suszone. Chrupcio też się z wami dzisiaj przywita w vlogu. Akurat sobie teraz piję wodę. Orzesia śpi. Orzesia, śpisz? Ma zamknięte oczka. Obudził się. Jaki zaspany. Hej, Orzeszek. A zaraz będę się już przebierać. Busa mam dwadzieścia po ósmej. I widzimy się już na miejscu. Dojechałam już do Kielc. Wysiadłam pod Castoramą. I teraz chciałam jeszcze pochodzić po sklepach. Nie wiem, wiem, że gdzieś tutaj jest niedaleko Lidl i Pepco. A później pójdę już do papugarni.
I wyszłam już z Lidla. I dla siebie kupiłam croissanta, ponieważ nie jadłam jeszcze dzisiaj śniadania. A dla piesków kupiłam przysmaki. E, pokażę wam je już w domu. Pierwszy raz widzę croissanta, który jest w takim kolorze. Doszłam do ulicy Wapiennikowej i tutaj widzę, jest po drodze Pepco, więc wejdę. I wejdę do Pepco, bo dawno nie byłam tutaj. Wyszłam już z Pepco, kupiłam tam coś dla Mai, ale to też wam pokażę w domu, chociaż myślę, że to już kawałek widzicie i pewnie domyślacie się co, bo widzieliście w sklepie, ponieważ też wam nagrywałam tam urywek telefonem. Mam nadzieję, że się nagrało. I teraz kupiłam sobie jednego loda, bo jest naprawdę bardzo gorąco. Tutaj w tej budce, co stało na ulicy. I teraz idę szukać ulicy Starowapiennikowej. Ja kiedyś byłam już w tej papugarni, więc może nie będzie mi tak trudno znaleźć. I też macie filmik w sumie u mnie na kanale z tej papugarni, bo kiedyś już nagrywałam, a teraz idę drugi raz, bo już nie wiem, czy trzy lata minęły od tego czasu papugarni. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, bo mam maseczkę.
A, co to, co, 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 już
Z tej strony, tak? Podoba ci się aparat? O, chyba mu się podoba. A kto jest taki ładny? Teodorek. No, Teodorek. Tak, proszę.
Nie wiem,
No.
Ja za bardzo pilnować, żeby do ciebie nie przyleciał.
Teodorek jest
No,
O, trochę łapeczki.
No dzień dobry. Olek, dzień dobry, nie dzień do. Ostatnio, ostatnio sobie zaczął skracać. Mówi dzień do, a wcześniej mówił dzień dobry. Nie chce dzisiaj gadać? Niedługo będzie nara, siema. <laughs> Tak?
Coś się mówi.
Bolek. Dzień dobry ładnie brzmi. Co kombinujesz? Co kombinujesz, Teodorek, co? Tak. Teodor, zostaw moje włosy.
Co?
Zamykam torebkę.
Teodor.
Nie, to nie był on.
To malutki.
Ej, maluchy! Co to za kłótnia?
Idę do sklepu. Byłam już w sklepie zoologicznym, byłam też w papugarni i teraz będę szła na busa. Kupiłam już też prezenty dla moich zwierzaczków, głównie dla Mai. Ja już wróciłam z Kielc i przyszłam do mojej mamy. I tutaj oczywiście jest Soniusia. I u mojej mamy jest też Majeczka, ponieważ została, żeby nie być sama.
Tu kącik Soni. I zaraz już będę z Majeczką szła do domu. Przyszłyśmy tylko na trochę. Jesteśmy już w domu. Jak widzieliście po powrocie, najpierw byłam u mojej mamy i tam też Majeczka już dostała obiadek, mięso chyba z schabu, nie wiem dokładnie. A teraz już pokażę Wam, co kupiłam w Kielcach. Część rzeczy jest z Pepco, część z zoologicznego, ale najpierw Wam pokażę jeszcze pamiątki z papugarni, w której byłam. I tak, oczywiście standardowo kupiłam magnesy, ponieważ staram się z każdego miejsca, do którego jadę, kupić magnes, a wtedy z tego ogrodu botanicznego nie kupiłam, ponieważ tam wydaje mi się, że nie było, więc nie kupiłam. A tutaj jest taka papuga z napisem papugarnia, jest to magnes. I tutaj drugi też magnes, też z papugami oczywiście. No i jeszcze wzięłam pluszaka, to już bardziej dla Mai niż dla siebie, bo dla siebie jako niby pamiątka, ale tak naprawdę Majka będzie się tym bawić. Na tyle, że ma tutaj oczka guziczki, ale Maja po prostu ona nie targa zabawek w ten sposób, żeby im coś wyciągać i to zjadać. No i to jest, to są moje pamiątki z papugarni. I następne teraz Wam pokażę z Pepco. W Pepco kupiłam kocyk. Prawdopodobnie będzie to kocyk dla Majeczki, ale ewentualnie może mi się też przyda na przykład dla chomiczków, jak im robię wybieg, lub dla Zuzi, więc w sumie ten kocyk jeszcze jego przeznaczenia nie wiem dokładnie, czy będzie, czy przyda mi się dla Zuzi, czy dla chomiczków, czy dla Mai, ale na pewno dla któregoś z zwierzaków wykorzystam ten kocyk. Maja już tam się dobiera, bo tam kupiłam jej smoczki i ona czuje chyba i dobiera się do tamtej torby. Majeczka, zaraz, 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 wiesz.
Nie dość, że wszystko rozwala, to jeszcze się cieszy. No co ty robisz? Maja, nie będziesz teraz jadła nic. I kolejną rzecz to jest jednorożec. Naprawdę bardzo mi się spodobało. Myślę, że Majeczce też się spodoba. Chociaż na razie jej się smaczki podobają. I ten jednorożec był w Pepco. Widzicie, naprawdę ślicznie wygląda. Tutaj ma brokatowy ten róg. A tu mam jego metkę, bo wcześniej mi się gdzieś odczepiła. Tak wygląda metka. No i jest to po prostu zabawka dla psa. I oprócz ładnego wyglądu jeszcze tutaj ma jakby piłkę i piszczałkę, czyli tu ma brzuszek, ma gumowy, a resztę ma wszystko pluszowe. I słychać, że tu jest w środku, w brzuszku piszczałka. I jeszcze fajne ma takie nogi do gryzienia akurat dla psa, bo są one po prostu bez wypełnienia. Majeczko, ja wiem, że ty już nie możesz się doczekać. Wszyscy o tym już wiedzą. Podoba Ci się jednorożec? I ostatnia rzecz z Pepco, no to jest, którą kupiłam dla siebie, ale nie jestem z tego zbytnio zadowolona, bo myślałam, że jest to bawełniane, a okazało się, że to jest wiskoza. Znaczy jest wiskoza, że jest. Więc taka bluzka w Pepco chyba za dziesięć lub nawet za osiem złotych. No i to są wszystkie nasze zakupy właśnie z tego sklepu. A teraz już przejdziemy do zakupów zoologicznego, na które Maja chyba najbardziej czeka, jak widać. Pierwszą, najważniejszą rzecz, którą chcę Wam pokazać, to zakupiłam matę chłodzącą dla psa na te upały, które są teraz i które właściwie już się zaczęły od jakiegoś czasu i wiem, że nadal będzie gorąco, więc myślę, że mata nam się przyda, tym bardziej, że ja już kiedyś miałam dla psa matę z Trixie i naprawdę ona całkiem dobrze się sprawdzała, tylko że miałam ją naprawdę już długo, chyba trzy lata i no w końcu już przestała chłodzić. Bo jednak te maty, jak się kupuje, to one nie są na zawsze. Kiedyś tam ten wkład chłodzący jednak wyczerpie, po iluś latach na pewno. I kupiłam teraz nową matę właśnie z firmy Trixie, rozmiar S dla małych piesków. I nie wiem, jeżeli chcecie, żebym Wam dokładny filmik właśnie nagrała jeszcze o tej macie jakąś recenzję, ponieważ ja nagrywałam recenzję o też macie z Trixie, tylko wtedy była ta starsza wersja, teraz jest inna ta mata, bo tutaj mamy nawet grafikę inną, ale wydaje mi się, że raczej to samo działanie, więc nagram Wam o tym może też, albo po prostu powiem w którymś vlogu, jak się sprawdza. A teraz przejdziemy do kolejnych rzeczy, żebym nie przedłużała tego filmu. Co ja tam jeszcze kupiłam? To też jest zoologicznego. I to są nerki wieprzowe, przysmak dla, śled-, dla, dla średnich i dużych psów.
I jeszcze w tym zoologicznym wzięłam dwie karmy z Animondy. I one są o smaku wołowiny i ziemniaków. Tu dwie karmy, przysmaczki. I jeszcze jedne przysmaki, tylko właśnie ja nie kupiłam w zoologicznym, tylko w Lidlu. U mnie w mieście nie ma Lidla, a w Kielcach jest, jest, więc wzięłam te przysmaki, jakie zobaczyłam. Tym bardziej, że jest napisane, że są w stu procentach naturalne mięsa i produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego i tutaj są bez dodatku cukru, bezzbożowe. Myślę, że całkiem będą fajne dla pieska. Jeżeli macie u siebie Lidl, to możecie napisać, czy kupujecie te przysmaki i czy dobrze Wam się sprawdzają, czy pieskom smakują. No bo ja niestety nie mam tego sklepu u siebie w mieście, ale tam w końcu mogłam wejść i zrobić jakieś zakupy. I tak, jeszcze z takich rzeczy dla Majeczki, chyba właściwie dla Soni, bo wydaje mi się, że brałam po dwie sztuki, żeby było dla dziewczyn. I Wam pokazuję. To są dwie takie rurki, szczerze mówiąc nie wiem, z czego to jest, bo tam nie pisało, było tylko w takim pojemniczku, więc wzięłam akurat dwie sztuki. Ale chyba dobre, bo <laughs> Maja już się do tego dobiera. Oprócz tego też wzięłam dwie sztuki krokodylków. Takie dwa krokodyle też z myślą o Soni i o Mai. Co, ty chcesz już to zjeść? No dobra. Dałam jej w końcu jedną tą rurkę, bo już bardzo się o to prosiła, a w końcu trzeba jej wynagrodzić, że mnie nie było. Smakuje ci to? Nie wiem, z czego to jest, ale, ale widocznie jest dobre, skoro Maja już tak prosiła o to. I już ostatnia rzecz, to jest tym razem już nie dla Majeczki, bo pomyślałam też o innych zwierzątkach, o chomiczkach i być może też o Zuzi, bo już sprawdzę, czy w tej mieszance nie ma nic, co mogłoby Zuzi zaszkodzić i wtedy też będzie mogło być dla Zuzi. Już wam pokazuję. Jest to mieszanka ziołowa dla chomików z Natural Vit i też w fajnym takim pudełeczku widzę, jest tutaj papierowym, które myślę, że można jeszcze później też wykorzystać do czegoś.
I zobaczymy, czy tu jest opisane, co to jest w środku. Jest tylko opisane, że przygotowane ręcznie mieszane składniki. O, jest. Skład. Ziele rumianku babki lancetowatej. Na razie Zuzia to wszystko może. Liść maliny. Bratek, kora brzozy, kwiat nagietka, ostropest. Chyba wszystkie te składniki może również jeść Zuzia, czyli mój żółwik lądowy. Więc to taka mieszanka dla chomiczków też. No i to są zakupy z zoologicznego i ogólnie <laughs> chyba wszystkie już zakupy, jakie zrobiłam, bo naprawdę całkiem, jak widzieliście, dużo rzeczy kupiłam. A Maja też już kończy tą rurkę. Ja będę się z wami żegnać, ponieważ myślę, że ten filmik już trwa całkiem długo pewnie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.